Dwa to taka szczególna liczba. Dokładnie tyle ma kół samochód, kiedy spojrzycie na niego od boku.
To dokładnie tyle, ile w ciągu godziny przerw na papierosa potrzebuje nasz operator.
Dwa to również ocena, którą Mateusz i Patryk mieli na koniec liceum z matematyki.
Dokładnie wczoraj nasz kanał miał równo 2 lata.
W związku z tym chcieliśmy podziękować naszym widzom za oglądanie naszych motoryzacyjnych wypocin, za wszystkie komentarze, subskrypcje, wyświetlenia i wszystkie inne formy wsparcia.
Pierwsze urodziny kanału świętowaliśmy z DS-em 7. Na drugie urodziny przygotowaliśmy dla Was test DS-a 4. Co prawda materiał ten zrealizowaliśmy dawno, bo ponad 3 miesiące temu, dlatego auta już z nami nie ma, ale spokojnie wkleimy je sobie cyfrowo. Na początku tego roku w nasze ręce trafił DS7 i w skrócie to auto zachwyciło nas tak, że zostało drugim najlepszym autem ubiegłego sezonu. Jako że każda marka motoryzacyjna lubi być głaskana, lubi być chwalona, DS postanowił popełnić ten sam błąd jeszcze raz i dał nam kolejne auto do testu. Tym razem nówkę sztukę DS-a 4, który został zaprezentowany na początku zeszłego roku, w dodatku w egzemplarzu, który ma przebieg niecałe 3000 km.
Dlatego malkontentów od razu ostrzegamy. DS4 zachwycił nas jeszcze bardziej niż DS7. W związku z tym postanowiliśmy przyspieszyć nieco walentynki i zrobić odcinek o takiej tematyce już w okolicach Święta Wszystkich Świętych.
Która jest właśnie teraz.
Teraz. Niemniej, jeśli przeszkadza Wam cukierkowe zachwycanie się samochodem, prosimy o wyłączenie materiału już teraz, ponieważ dziś razem z Mateuszem będziemy się spuszczać nad tym samochodem bardzo wiele razy.
Historię marki DS wyjaśniliśmy już w poprzednim odcinku z udziałem tego producenta. O DS4 musicie wiedzieć tylko i wyłącznie tyle, że jest to brak bliźniak nowego Opla Astry Peugeota 308. Auto powstało, żeby konkurować z takimi maszynami jak Audi A3, BMW Serii 1 czy Mercedes-Benz klasy A. Wyróżniać ma się jednak awangardowym wyglądem i przede wszystkim komfortem podróżowania. Co do awangardowego wyglądu, DS4 cierpi na bardzo duży syndrom przyciągania wzroku. Jest po prostu jak najładniejsza dziewczyna na roku. Miałem okazję zostawić sobie ten samochód na parkingu i jeść na ławce obok obiad.
I przyszedł pod to auto taki pan i on sobie z tym autem obcował dokładnie tak, jak widzicie w tym momencie. Jednak przechodząc już do całego opisu, mamy charakterystyczny dla tego producenta LED umieszczony w pionie. Usłyszałem, że w tym przypadku wygląda to jak skaryfikacja popka na twarzy, jednak ja się z tym nie zgadzam. Mamy oczywiście wąską lampę z kwadratowymi diodami, która przechodzi tutaj chromowanym elementem w częściowo chromowany grill i od razu się przyzwyczajajcie, chromu na tym aucie jest naprawdę bardzo dużo. Odznaczka też, jak to w przypadku DS-a, zawsze musi odchodzić irokez na masce, takie przetłoczenie po środku. Jakby kto powiedział, punk już nie żyje, punk został maską DS-a. Idąc na bok mamy 20-calową felgę Sydney, której komplet kosztuje zaledwie 7000 zł, a żeby w ogóle móc ją kupić, musicie wybrać minimum wersję wyposażenia Rivoli za 178 100 zł. Ale nie martwcie się, DS nie będzie z Was zdzierał pieniędzy, jak już zapłacicie za tę felgę tylko 175 koła, to lakier kosztuje już tylko 3000 zł, taki ładny szary. Od boku mamy, jak już mówiłem, będzie dużo chromu, chrom, chrom, chrom. Klamka ukradziona z pewnego znanego amerykańskiego producenta, nie będziemy Wam podpowiadać. Przetłoczenie boczne jest przynajmniej tak skomplikowane, jakby ktoś rondo Solidarności próbował narysować z pamięci z lotu ptaka. Ach. BMW, co już wspomniałem na poprzednim odcinku, powinno się uczyć od DS-a, jak się dba o szczegóły, jak się dba o taką estetykę auta, bo BMW po prostu na chama przykleja tu znaczek, a DS potrafi zrobić subtelnie i tak ładnie. I właśnie z takich elementów, takich subtelnych i ładnych składa się tak naprawdę cały wygląd auta. Tak naprawdę to te szczegóły budują wygląd samochodu, dlatego tutaj mamy bardzo ładnie zrobioną szybę przyozdobioną tutaj rąbami i te rąby znalazły się też oczywiście na tylnej lampie ciętej laserowo. I też jest tu w środku bardzo dużo chromu. Warto jeszcze zaznaczyć, że DS na szczęście nie popełnia tego błędu, co większość producentów, również nawet z segmentu premium, i nadkole nie jest plastikowe. Jest, no dobra. W każdym razie nie jest obite takim zwykłym plastikiem, tylko to jest tak jakby blacha. Blacha. Tak, co od boku mamy? Od boku oczywiście chromowana listwa łącząca światła i tak. Mamy wloty powietrza, niestety, jak możecie zobaczyć, te wloty powietrza są króciutkie, jak siusiaczek Patryka, co oznacza, że są generalnie fejkowe. Rura znajduje się bodajże gdzieś tutaj pod spodem, ja już sobie... Tak, rura znajduje się konkretnie właśnie tu w tym miejscu. Jeżeli ten wygląd przekonał Was, to od razu można Wam powiedzieć, że gniazdko ładowania elektrycznego znajduje się po tej stronie, a wlew paliwa po tamtej, ponieważ jest to wersja E-Tense, czyli hybrydowa. Idziemy tradycyjnie do środka. Kojarzycie te dziewczyny, które mówią, że nie są takie jak inne? Gdyby DS4 był taką dziewczyną, to zdecydowanie by nie kłamał, ponieważ w środku to auto jest zdecydowanie inne. Jest iście francuskie. Wszystko, co dało się tutaj cokolwiek zrobić, jest zrobione inaczej niż powinno. Jest to tak skrajnie, że naprawdę cieszę się, że w tym samochodzie nie pomylono przycisku przyspieszenia i hamowania i że nie zamienili Francuzi ich miejscami, bo naprawdę tylko i wyłącznie tego brakuje, żeby to było wszystko inaczej.
Można to zobaczyć na przykład po drzwiach. Zwykle klamkę mamy gdzieś tutaj. Nie, tu jest niżej. Z początku śmiałem się, że inne osoby siedzące w tym aucie nie potrafią tego znaleźć, po czym sam zostałem przyłapany na tym, że nie wiedziałem, gdzie jest klamka, po prostu siedziałem, rozmawiałem i szukałem gdzieś tutaj ręką, no gdzie to otworzyć, no gdzie to otworzyć. Klamka jest w tak dziwnym miejscu, że naprawdę nasze mózgi nie są przyzwyczajone, że klamka jest akurat tutaj. Oprócz tego nie ma żadnej takiej rączki do domykania drzwi, ponieważ jest umieszczona tutaj w tej luce, tak żeby to wyglądało ładniej. Nawet przyciski zamykania i otwierania okien są jakoś tak pod skosem, więc jest to zupełnie nienaturalne umiejscowienie, nie mówimy, że złe. W każdym razie inne. Co do inności. System inforozrywki jest owszem stricte francuski, to znaczy, że zanim generalnie dojdziecie w nim co i jak, miną plus minus dekady. Oprócz tego, po tym jak szybko włączycie samochód i będziecie próbowali coś znaleźć w tym systemie inforozrywki, to nie liczcie na to, ponieważ ten system inforozrywki działa jak tablet Manta za 400 zł, po tym jak się go uruchomi, jest tym typem takiego kawiarza. Najpierw musi wypić kawę, a potem dopiero do niego mów. Działa po prostu skrajnie wolno, ale kiedy już się rozpędzi, to działa naprawdę bardzo szybko i naprawdę na to nie można narzekać. Działa płynnie, ładnie, ładne są grafiki, ładne są animacje, jest przyjemny w obsłudze wizualnie oczywiście i nie można mu nic zarzucić. Duży problem z obsługą tego miałem na przykład z klimatyzacją, która gdzieś naprawdę ciężko jest się tutaj w tym połapać, ale to jest dopiero początek. Hardcore zaczyna się w momencie, kiedy chcecie ustawić kratki nawiewu. To już jest w ogóle ewenement, ponieważ mamy tutaj pokrętełko. Tutaj mamy pokrętełko, tutaj mamy jakieś takie dziwne, nie wiadomo czego to służy, w każdym razie służy to właśnie od kratek nawiewu. Próbując obsłużyć to za pierwszym razem, czułem się jak człowiek pierwotny po prostu, który próbuje, który grzyb go nie zabije. Tak się czułem dokładnie obsługując tę klimatyzację. Aż nawet bym teraz ją ustawił, bo jest jakoś tutaj gorąco, bo Patryk siedzi obok, tylko weź to teraz ustaw. To nie takie proste, najwyżej umrzemy z przegrzania. Chcecie sobie na przykład wyłączyć system trzymania się pasa? Możecie to zrobić oczywiście przez ten system, tylko 21 kliknięciami przy 37 opcji, ale ewentualnie umieszczono tutaj dodatkowy przycisk do tego. Tylko i wyłącznie do tego. Nie wiadomo dlaczego na przykład nie ma oddzielnego przycisku do innych funkcji, ale obsługa auta jest pod innym, dedykowanym przyciskiem, który też jest umieszczony w miejscu, że nikt by się tutaj tego nie spodziewał. Przycisk uruchamiania silnika też jest jakoś tak dziwnie i hamulca też jest tak dziwnie. Tutaj mamy takie ładnie schowane za schoweczkiem cup holder i miejsce na telefon. Cup holder jest jakości przynajmniej średniej. Te kubki tak trzeba dziwnie pod kątem wsadzać. O wiele lepiej tutaj mieści się rzeczywiście mała kawa, a przy dużej, jako że tutaj są takie wypustki, to nam urywa pokrywkę i już to przetestowaliśmy.
Ekranik, ale fajny, ładny ekranik. Do czego on może służyć? Ten ekranik służy tylko i wyłącznie do tego, żeby człowiek wszedł i sobie narysował rakietę. I było to pierwsze, co zrobił na tym ekranie i jak Patryk wsiadł w to auto, pierwsze, co zrobił, to narysował rakietę. Generalnie to on służy do tego, żebyście zamiast tutaj pisania sobie na wyszukiwania miejsca, gdzie chcecie wyjechać, zamiast pisania tu po zwykłej, tradycyjnej klawiaturze, żebyście sobie mogli palcem tutaj to bazgrać. Niestety działa to co najmniej średnio, żeby nie powiedzieć, nie działa niemalże w ogóle. Oprócz tego tym można przysuwać i odsuwać nawigację i jeszcze coś tam, bodajże jak się go tak dotknie na długo, o, to on uruchomi tutaj
Znowu asystent pasa się uruchomił.
i niby tym można jeździć, ale szczerze mówiąc 10 razy wygodniejsze jest szukanie tego tutaj niż jeżdżenie po tym panelu, tak więc jest to takie typowe byleby było, byleby to auto się czymś wyróżniało, niekoniecznie chodzi o praktyczność. Selektor w zwykłym aucie by mi się nie podobał, ale tutaj akurat taki selektor pasuje, że on jest bardzo schowany. Mamy też podgłośnienie, przyciszenie tego, co też nie jest tak prosto znaleźć, szczerze mówiąc. No i drive mode. Tu jest bardzo fajna kieszonka, w którą albo sobie możecie wrzucić telefon, albo sobie możecie wrzucić kluczyk. No i otwierany na boki schoweczek malutki, ale jest wentylowany. Trzeba przyznać, że naprawdę bardzo przyjemnie tutaj chłodzi. No i mamy tutaj też USB typu C. Kierownica. Kierownica jest malutka, jak to usłyszałem, aksamitna w dotyku i rzeczywiście trzeba przyznać, kierownica jest świetna, ale Peugeot słynie z dobrych kierownic, cała grupa, takie przynajmniej odnoszę wrażenie, albo takie jest moje zdanie. No i zegary systemu inforozrywki, tego od pokazywania nam, ile jedziemy. Malutkie, ale bardzo ładne. Co prawda niestety mają wyraźnie gorszą jakość wyświetlania niż ten system tutaj, ale dalej jest ok. I to też działa przyjemnie i jest przyjemne dla oka. Niestety nie można sobie wybierać schematów, jest dosłownie tylko jeden, który wam będzie pokazywał tylko i wyłącznie. Nie ma zmieniania go jakby jego wizualnego aspektu. Tak, nie pamiętam, co jeszcze miałem powiedzieć.
No, to ja za to mogę powiedzieć troszeczkę o designie. Tutaj zacznijmy od tego, nie wiem, czy pamiętacie odcinek z DS-em 7, w każdym razie tam zwróciliśmy uwagę, że jest on niesamowicie porąbany. Co mam na myśli? Po prostu układ, takie dodatki we wnętrzu były zrobione w kształcie romba albo wyłożone takim rombem i taka romboza jest widoczna także i w DS-ie 4. Niemniej została tutaj w jakiś sposób ograniczona względem DS-a 7. No bo spójrzmy na przykład na ten piękny aluminiowy panel. Romboza, właśnie. Na tym panelu tutaj aluminiowym, wokół tego tablecika do rysowania rakiet, mamy właśnie to aluminium wyłożone takim jakby patternem rombu. Ten sam pattern widoczny jest na aluminiowym panelu tu po środku nad nawiewami i ten sam aluminiowy pattern jest także na kierownicy i przy włącznikach świateł. Jest to niesamowicie spójne ze sobą, bo wszędzie tam, gdzie mamy takie aluminium, jest ono wyrąbowane. Ponadto, co do spójności tutaj wnętrza, tu konsola środkowa, cała po długości deska, tu na wysokości oczu kierowcy, jest zrobiona z takiej bardzo, bardzo przyjemnej skóry. Boczki tak samo są z tego identycznego materiału zrobione i nawet tu Za tym uchwytem, tu gdzie dotykamy to najczęściej tak naprawdę tutaj przy podłokietniku, mamy również ten sam materiał. Z tego samego materiału również została zrobiona kierownica. Kolejny aspekt wyglądu spójny. Jedyne, co mi tak naprawdę nie pasuje tutaj spójnością, to tutaj ten panel i nie mam nawet na myśli tej czarnej obwódki, bo ta czarna obwódka jest taka sama jak tu po środku i tam, więc mamy nawet symetrię.
Tak, tylko żebyśmy nie wyszli na hipokrytów, wstawienie piano black przy miejscach, gdzie przyciskamy palcami, tak jak tutaj przy odsuwaniu, podnoszeniu i opuszczeniu szyb, to jest generalnie żółta kartka i to jest faul.
Ale DS nie jest zresztą pierwszym producentem, który wstawia piano black tam, gdzie no nie powinno się go wstawiać.
Dokładnie.
Niemniej wizualnie jak najbardziej to pasuje. Jedyne, do czego bym się przyczepił, tutaj drewienko, takie ozdobne. Jest ono naprawdę ładne, czuć, że jest fajnie wykonane. Niestety moim zdaniem nie pasuje do wyglądu, ponieważ nigdzie indziej nie znalazłem takiego, oprócz tu przełączników. Niemniej mamy bardzo, bardzo spójne designersko wnętrze, które przy okazji jest świetnie wykonane. Nic nie trzeszczy, nie trzeszczy, panel nie trzeszczy, nie trzeszczy, nic nie trzeszczy.
Super wykonane.
DS jest super puszkiem, trzeba mu to wybaczyć, takie jest, nic tutaj nie trzeszczy, nic nie trzeszczy nam. No.
To trzeba generalnie zaznaczyć, że wiecie, ostatecznie do obsługi auta i tak się przyzwyczaicie, po prostu zajmie Wam to około miesiąca. Ale myślę, że to jest wnętrze, które jest tak skrajnie inne, że idzie się w nim zakochać, ponieważ cała niemiecka konkurencja w środku wygląda tak samo. A tu jest wszystko zrobione na opak, jest zrobione inaczej, tak żeby się wyróżniało. I myślę, że można się w tym zakochać. Jeżeli ktoś potrzebuje auta niezwykle indywidualnego, to w tym DS-ie się z pewnością zakocha, tylko się będzie długo uczył obsługi tego wnętrza. Ale kończąc nasz już 10-minutowy, jak widzę na GoPro, wywód a propos wnętrza, Patryk właśnie idzie na tylną kanapę na randkę.
Ale romantycznie.
No.
A jak ci się siedzi, wygodna kanapa?
No, jest wygodna. Natomiast no, muszę przyznać, że żeby to się wygodnie siedziało, no to trzeba no, fotele odsunąć jak najdalej.
A no właśnie, miałem o tym w zasadzie powiedzieć na samym końcu tej sceny, no ale jak już Agata zrobiła spoilera, no to skończmy tak. Generalnie tu są fotele maksymalnie odsunięte do przodu i jest kupa miejsca, fakt. Niemniej, jeśli przede mną siedział Mateusz, który ma 1,70 m wzrostu, i ja z tyłu, który mam 1,70 m wzrostu, to generalnie miejsca na nogi nie jest za dużo. Nie oszukujmy się, w tym samochodzie nie ma na tylnej kanapie za dużo miejsca. Jednakże miejsce z tyłu jest niesamowicie ciekawe, tak samo jak i miejsce z przodu było. Przede wszystkim zacznijmy od tych spójnie designerskich boczków, które identyczne są praktycznie w przedniej części kabiny. Tutaj skórką wyłożone, tutaj to drewienko z plasticzkiem, piękne. Wnęka wyłożona oczywiście przyjemnym materiałem, tutaj też nie oszczędzali na tylnej kanapie. W fotelach oczywiście są siateczki, Mamy też widoczny tutaj tunel środkowy z dwoma krateczkami, gdyby nagle zrobiło się komuś gorąco, na którym to położyliśmy sobie kwiaty. Może nie są to romantyczne kwiaty, ale zawsze. Na samej kanapie natomiast tu wysuwany oczywiście panelik z cup holderami, w który to włożyliśmy sobie winko, czy no kieliszki, winko będę dopiero lał, choć szczerze mówiąc rocznik 2019 bałbym się otwierać to w samochodzie. Niemniej, jeśli braknie nam winka, tu proszę bardzo, przez wnękę można od razu wyciągnąć sobie drugie. Jak najbardziej tutaj stabilnie nawet to winko sobie stoi. Co do kieliszków, w cup holderach może się zbyt dobrze nie trzymają, ale jakaś kawa jak najbardziej. Poza tym jest tu jeszcze taka przegródka na smakołyki. Generalnie co kto lubi. Słucham.
<laughs> Co ciekawe, to właściwie te cup holdery tutaj są o wiele bardziej wygodne niż z przodu. Gdzie chyba wydaje mi się, że kierowca powinien mieć wygodniej picie.
Jest to francuskie auto, czego się spodziewałaś?
No w sumie tak, no jakby nie patrzeć, Francuzi to romantycy, chyba im zależało na czymś, żeby można było stworzyć romantyczną atmosferę z tyłu.
Dokładnie, jest to niesamowicie romantycznie, zwłaszcza biorąc pod uwagę wysuwane zagłówki. Niemniej, a propos głowy i wysokości, no ja może i się mieszczę, ale obawiam się, że Agata, kiedy się wyprostuje, już sięga głową do sufitu, tutaj do linii dachu. Generalnie osoby powyżej 1,80 m mogą mieć już małe problemy z miejscem na głowę. Podsumowując, miejsca nie jest może za dużo, ale jest za tutaj niesamowicie, niesamowicie klimatycznie. Jeszcze bardziej klimatycznie by było, gdybym zapalił tą świeczkę, ale w aucie byłoby to zdecydowanie niebezpieczne. Niemniej, jeśli przesuniemy fotele do przodu, to miejsce na randkę jest idealne. Twoje zdrowie, Agata. Minimalizm to znak dzisiejszych czasów i bagażnik DS4 idealnie wpisuje się w ten nurt. No bo spójrzcie, mamy tutaj jedną wielką przestrzeń, nie usłaną nawet ni jednym haczykiem, ni jedną siatką. Jedyne co mamy to taki paseczek, ale dobrze wiecie, do czego można to wykorzystać. Z racji, że odcinek jest nieco walentynkowy, przetestujemy, jak romantyczne rzeczy umieszczą się w tym bagażniku. Najpierw jednak troszeczkę suchych danych technicznych. Bagażnik wersji hybrydowej ma całe 390 litrów. Niewiele, ale gdyby nie było tutaj pod podłogą baterii, mielibyśmy do dyspozycji 430 litrów. Tyle też właśnie jest w wersji dieslowej czy tam benzynowej. Możemy także złożyć tylną kanapę. Po złożeniu mamy 1190 litrów. Niemniej podłoga nie robi się równa, ale nie oszukujmy się, po co to komu. Tak samo po co komu podwójna podłoga. Tu podczas podnoszenia tej tutaj filcowej podkładeczki ukazuje nam się opakowanie baterii, prawdopodobnie subwoofer i taki piękny styropian, w którym to siedzi sobie zestaw naprawczy dokoła. O bagażniku nie da się zbyt dużo powiedzieć, ponieważ, tak jak wspomniałem na początku, jest minimalistyczny. Sprawdźmy więc, co tam zmieścimy z romantycznych rzeczy. Romantyzm romantyzmem, ale wszystkich świętych idzie, więc kwiaty będą najwyżej wiązanką pogrzebową. Romantyczne świece? Zapomnijcie, znicze.
Korzystając ze wzoru skróconego mrożenia, jestem w stanie obliczyć, że takich romantycznych świeczek zmieści się w tym aucie przynajmniej 10 po długości i 5 po innej długości. Nie jestem dobry z matematyki, matematykę zostawiam Wam.
Panie, ja kończyłem podstawówkę, a nie geografię.
Czy jest to dużo? Nie wiem. W zasadzie wsadziłem te rzeczy, ponieważ nie miałem nic innego do wsadzenia. Przejdźmy więc do standardowego testu skrzynki taniego wina i zobaczmy, jaka naprawdę jest pojemność i praktyczność bagażnika DS4. Zacznijmy więc w poziomie. Ichi, Ni, San i Yon. Ups. Czy będzie go? Nie będzie go. Teraz muszę to tak wykrzywić, żeby nie urwać szyby, ponieważ otwieranie i zamykanie jest automatyczne. Swoją drogą, o ile da się otworzyć bagażnik z kluczyka, o, czyli w tę stronę to działa, tak nie da się go już z kluczyka zamknąć, no ale po co to komu? Jon. Jon skrzynek w poziomie. Teraz w pionie Ichi, Ni, San. Nie ma szans na Jon. W takim razie San plus Jon daje Nana? Nana. Do bagażnika DS-a 4 wchodzi Nana skrzynek. Mało, ale z drugiej strony nie było to nigdy auto stworzone z myślą o przewożeniu wielkich rzeczy. Korzystając z tej okazji, że mamy w tym okresie święto Wszystkich Świętych lub święto Zmarłych, chciałem uczcić tutaj pamięć, postawić znicz dla jednostki benzynowej 180 koni, która pół roku temu odeszła z oferty. W ofercie natomiast zostało 1, 2, 3 cylindry, 130 koni w takim wielkim aucie. Mamy też 1,5-litrowego diesla do dyspozycji. W naszym egzemplarzu natomiast siedzi hybryda E-Tense, składająca się z silnika spalinowego 1.6 turbodoładowany 180 koni plus silnik elektryczny 110-konny 320 Nm. Razem pozwalają na 225 koni mechanicznych mocy maksymalnej i 360 Nm. Prędkość maksymalna 233 na godzinę, do setki 7,7. Warto też dodać, że benzynowa jednostka ma bak o pojemności 52 litrów. Hybryda natomiast 40. 40 litrów pojemności baku. Tyle to ja mam w Ibizie. A, no i jest jeszcze bateria do tego elektryka, ma 12,4 kWh, ale kogo to obchodzi? Nie mnie.
Omówienie hybrydy typu plug-in koniecznie trzeba zacząć od tego, że według producenta na silniku elektrycznym jesteśmy w stanie przejechać 62 km. Powiem Wam tak, maksimum jakieś 40 to jak się postaracie. Ale umówmy się, te dane WLTP podawane przez producentów to zawsze generalnie jest bajka. 40, może nawet 40 z plusem dacie naprawdę radę, ale o 60 nawet nie myślcie. Oprócz tego, to co mnie niezwykle denerwuje, to to, że kiedy wchodzicie do tego auta i macie pełną baterię, to sobie musicie tutaj przełączyć na drive mode, żeby wam auto jechało hybrydowo, bo samo z siebie ma ustalone, że będzie jechało tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. Irytuje mnie to, że zawsze muszę to przełączyć. Oprócz tego auto posiada dosyć wolną reakcję na pedał gazu, na zasadzie jedziecie, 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 dociskacie hamulec do końca, a i on musi tak pomyśleć sobie i dopiero ruszy. Ale dużo nowoczesnych aut cierpi właśnie na ten problem. Oprócz tego widok na tylną szybę. Zapomnijcie o nim, tu jest gorzej niż w niejednym coupe. Ta tylna szyba generalnie nie istnieje na szczęście. Mamy kamery 360 stopni i mamy bardzo fajną kamerę cofania do tyłu, tylko jest z nią taki problem, że tam widać wystający ten taki dzyngsik od czyszczenia tej kamery. Naprawdę można było to skrócić, zrobić tak, żeby tego nie było widać, ale rozumiem, nie wszystkiego dało się dopilnować, trzeba było walnąć więcej tych rąbów w środku, na tym się raczej skupiali. I szczerze mówiąc, to jest jedyne, co można narzekać na tym aucie, jeżeli chodzi o jego prowadzenie, jakieś takie odczucia z jazdy, ponieważ jak przystało na Citroena, jest to i świetne zawieszenie. Zawieszenie tego auta jest naprawdę genialne i to dlatego, że mamy tutaj kamerkę, która skanuje nam drogę przed nami i przygotowywuje nam zawieszenie do tego, co będziemy mijać. Jest to, jakby nie patrzeć, rzeczywiście technologia już bardzo z aut premium. I tutaj rzeczywiście tym DS pokazuje, że potrafi, że się broni i dzięki temu zawieszenie działa naprawdę świetnie. Myślę, że nawet i bez tego działa świetnie, ponieważ zawieszenie jest bardzo komfortowe. Do tego jest bardzo dobrze wygłuszone. Zarówno od zawieszenia, jak i od odpływu wiatru, jak i od silnika. Jeżeli coś najbardziej będziemy słyszeć, z pewnością będzie to silnik, ponieważ ten spalinowy wkręca się na dosyć wysokie obroty, ale wygłuszenie jest świetne. Oprócz tego, jak przystało na hybrydę, auto ogólnie jest bardzo ciche, podróżuje się nim pod tym względem niezwykle przyjemnie. Jeżeli chodzi o komfort, fotele są naprawdę fajne. Spędziłem w nich pewnego dnia w sumie cały dzień, plus minus 11, 3, to będzie całe 14 plus minus godzin z jakimiś tam przerwami na pójście na grzyby i dupa mnie nie bolała. Oprócz tego fotele są nie dość, że grzane, to są jeszcze wentylowane, to jeszcze mają masaż, to jeszcze podgrzewana jest kierownica.
Więc pewien pakiet premium, tak jak w marce premium być powinno. DS się tym naprawdę bardzo dobrze broni i pokazuje, że potrafi. Oczywiście za odpowiednią cenę, jak to przystało. Tak, co do samej hybrydy. Jest niezwykle płynna. Rzeczywiście auto działa naprawdę płynnie. Przełączanie pomiędzy silnikiem spalinowym a silnikiem elektrycznym jest nie do wyczucia. Naprawdę jest to takie przejście takie smooth, tak delikatne, takie aż jedwabiste. Nie rozpoznacie, kiedy jedziecie na spalinówce, a kiedy jedziecie na elektryku. Chyba że po prostu wyczujecie to w pedale gazu, ale jest to zrobione świetnie. Skrzynia biegów. Zdarzyło mi się tam ze 2-3 razy, że się pomyliła i poczułem rzeczywiście to szarpnięcie biegiem, tę zmianę takiego biegu, ale też jak najbardziej jest to tak już do przymrużenia oka. Ogólnie prowadzenie tego auta jest niezwykle przyjemne. To auto jest zrobione tak, żeby było jak najbardziej komfortowe, żeby jazda nim spełniła jak najwięcej przyjemności, bo świetnie wybiera dziury, świetnie się zachowuje w zakrętach, jest niezwykle komfortowe. Jest to po prostu zwyczajnie stworzone auto, żeby klepać nim setki kilometrów i się w ogóle tym nie męczyć. Czy o czymś zapomniałem? Jeżeli chodzi o spalanie, to nie wziąłem ze sobą notatek, dlatego je gdzieś tam Wam wyświetlimy aktualnie tu na takiej wysuwanej tabliczce na dole, ale jak przystało na hybrydę plug-in, nie pali specjalnie dużo, zwłaszcza jeżeli mamy energię elektryczną na pokładzie i wszystkie pomiary, które robiliśmy, rzeczywiście robiliśmy z naładowanym akumulatorem. No, tak więc myślę, że wrażenia z jazdy DS-em 4 jak najbardziej można zaliczyć na plus. Nie jest to auto sportowe i nawet nie chcę być autem sportowym. To jest auto nastawione tylko i wyłącznie na komfort i na to, żeby się wyróżniać z tłumu swoją awangardowością. A teraz ponowne wyjaśnienie chronologii odcinka, tym razem jednak głosowe, bo to już będzie trochę bardziej skomplikowane. W sezonie trzecim powrócił Tadeusz Fojara, z którym ja, ten głos, walczę ponownie o miano najszybszej osoby na naszym torze. W pierwszym odcinku Tadeusz wykonał pierwszy w sezonie przejazd za kierownicą Daci Jogger. Teraz to więc ja powinienem jechać, aby przebić jego wynik. No i w sumie to zrobiłem. W Nissanie Leafie, którego zobaczycie za 2 tygodnie, chociaż nakręciliśmy go chronologicznie przed tym odcinkiem. Leaf nakręcony był wcześniej, ale zobaczycie go później, ponieważ zmieniliśmy kolejność odcinków. Dlatego teraz jedzie ponownie Tadeusz, ponieważ w czasie kręcenia tego odcinka ja już byłem z powrotem najszybszy na torze. No i mówiłem, że będzie trochę skomplikowane. No i teraz lecimy dalej z wyścigiem.
Omaera DS nameten no ka?
8:34.
Po mojej prawej stoi według mnie najlepsze auto sezonu pierwszego, a po lewej stoi prawdopodobnie najlepsze auto sezonu trzeciego. Spytacie, co te auta mają ze sobą wspólnego. Generalnie to nic. Nie łączy je tak naprawdę nic, poza aspektem tym, że oba tworzone były, żeby być czymś więcej niż tylko samochodem. O ile w przypadku Jaguara udało się to w 100%, tak w przypadku DS4 udało się to może w procentach 20. DS4 jest nówka sztuka. Niestety powstał w czasach, kiedy motoryzacja już nie jest tym, czym kiedyś była. Teraz auta służą tylko i wyłącznie do poruszenia się z punktu A do punktu B, a aut wyróżniających się jest bardzo mało. Jaguar zwyczajnie powstał w o wiele lepszych czasach. Ale trzeba przyznać DS-owi czwórce, że rzeczywiście bardzo mocno stara się być czymś innym niż tylko zwykłym samochodem. I według mnie wychodzi mu to nawet lepiej niż jego starszy brat, czyli DS7, bo to auto jest zdecydowanie dla indywidualistów. Jest zdecydowanie inne, stara się być inne, jest zaprojektowane inaczej i jest po prostu widać, że projektantom zależało, żeby to było coś więcej niż tylko zwykły samochód, taki jak robi na przykład niemiecka konkurencja. I trzeba przyznać, że to jakkolwiek się udało. Szkoda tylko, że już nie mamy takich czasów, żeby się starać robić takie cacka. Niemniej mnie osobiście DS4 naprawdę zachwyca i myślę, że Patryka również.
Jeszcze jak?
Danteek zrobił nam dzisiaj niespodziankę i zorganizował koncert na 2 lata kanału. Zaprosił na niego wszystkich znajomych. Jesteśmy mega wzruszeni tym, jak wiele dla niego znaczymy. Danteek, mordo, to był mega koncert.
35 zł. Dobrze, to mamy 35 zł. Kto da więcej, drodzy Państwo?
Zajebiście, zajebistą niespodziankę nam zrobiłeś na 2 lata kanału.
35 zł po raz pierwszy.
Chłop, jesteś najlepszym po prostu przyjacielem ever.
Czy mamy 40 zł?
Dziękuję.
Piąteczka.
No kurczę. Chłopaki z garażu.
Czy dojdziemy do 40?